Siema, siema, witam was już na kolejnej wersji, tym razem y, na dwadzieścia pięć W czterdzieści trzy A i dzisiaj zagramy sobie klasycznego no snapshot survivala oczywiście. I tak, jest tu, y, co nie, żeby zbackupować już, bo to nowa wersja, no to muszę chyba, nie wiem czy muszę, ale zagram sobie, jest mega spoko. O, no, na spokojnie. No i tak, ja już tu piasek sobie zacząłem przetapiać. Yy, ustawiłem sobie łóżko, a tu zaraz zrobię podłogę jakąś ładną. A nie, piasku jednak nie zacząłem jeszcze. Dobra, to zaraz zacznę. Yy, zaraz będzie noc. Znaczy nie, już była, się skończyło. I tak, ja myślę, że tutaj zrobimy bardzo ładnie. Ładnie jest tutaj ogólnie okolica. Więc yy, myślę, że tak, pójdę tu yy, kopać. Co kopać? Yy, ziemię i sobie kobla wykopię na podłogę. Zrobię stone bricksy. Troszkę tego wykopię. I ogólnie też do kopalni pójdziemy w dzisiejszym odcinku. A kolejny możecie się spodziewać jutro oczywiście, daily będzie. I ogólnie spokojnie. Mam go już nagranego na pewno. Więc tak. Yy, zejdźmy trochę niżej, co nie? Zaraz będzie ciemno, to wtedy się będę zastanawiać, nie? Też nie będę. Dobra, już dość ciemno, ale to jeszcze chwilkę myślę, że uciągniemy. Dobra, na razie nie trzeba nic. Ja widzę, nie wiem jak wy. Czekaj, bo teraz już nie widzę. O, jest coś. Aha, to to. Dobra. Gityzm się coś to było dziwnego. Lepiej, żebym widział, jak na przykład pominę żelazo albo coś takiego. Już widzę, że nie mam kilofa ogólnie. Sobie spokojnie gramy. Jak słyszycie, po moim głosie jest dość późno, jak to nagrywam, ale odcinek chyba wleciał o, o trzynastej ogólnie. Tak, tak, o trzynastej wleciał, więc wy to widzicie. Jest dość cicho, ale bardzo spokojnie mówię. Dobra, star. Ile ja tego kobla? Dobra, stack już mam. I muszę sobie przypomnieć trochę stone bricksy. Bo nie wiem szczerze. Już noc jest. Jakim cudem?
Dobra, ja się przejdę spać. Wy możecie zostawić lajkacza, co nie? Oraz subskrypcję przy okazji jeszcze. Yy, to tak, yy, dachu na razie nie robię. Starczy mi już tego glasa na pewno. A, starczy. Mega easy. Nie chcę mi się robić tych sto procent jakichś okien, więc zrobię takie banalne. Dach robimy później, ze slabu po prostu. Myślę, że tak. I w kolejnym odcinku zrobimy ten dach, na pewno. Yy, to wyjmę już na pewno, bo to się nie ma sensu. Przepalanie. I tutaj podłogę. Podłogę, o. Na pewno podłogę. Stone bricksów zrobimy. Tylko ze stone bricksów? No dobra, ze stone bricksów. Luzik, elements. Nie wiem, czy ten odcinek będzie dłuższy, czy krótszy. Już ma y, chyba z cztery minuty, ale będzie tak też około dziesięciu jak ostatnie. Co nie? I tak. Już wiem, jak zrobię dach. No, tylko jak się robiło? Mhm, dobra. Przy craftingu. Cholera. Nie mam craftingu, to zapomniałem o nim. Powinienem mieć zawsze crafting, a nie? I czy jak tak się robiło stone bricks przypadkiem? Nie? Muszę sprawdzić. Stone. Nie, stone bricks się inaczej robiło. Dobra, to zostaniemy przy tym, co mam na razie. Czyli ze stone zrobimy podłogę po prostu. I tyle. O, się tak trafiło, że mogłem. To jest, yy, skopiemy to. To jest mój crafting. Dobra, dobra. I myślę, że tak. Dobra, dach też zrobię z slabów po prostu. Starczy? Starczy mi tych slabów? Nie wiem. Chyba powinno starczyć. Dobra, z drewno zrobię. O Jezu, trochę za dużo, ale okej. Muszę podbudować na dwa bloki. Nie, trzy. Trzy bloki aż.
Dobra, dach budujemy jednak dzisiaj. W kolejnym odcinku, nie wiem, poeksplorujemy chyba jakieś kopalnie. Przyznam szczerze, nagrałem ten odcinek od razu po. Kolejny będzie po nim nagrywany. Więc jeśli oglądaliście ten, to będziecie o tym wiedzieć. Jeśli nie, to niestety. Wstawiam regularnie odcinki od niedawna. O, dni. A wy nie oglądacie dalej. Dalej nie oglądacie. Właśnie. A spokojnie. Będzie dość cicho muzyka raczej, jak ja tak cicho mówię. Oj. Aha, już siekierka mi się skrakowała niestety. Aha, przypomniało mi się coś, no coś mnie zrobili z tą siekierą. Ostatnio, więc... Co ja próbuję robić siekierą? O Jezu. Bierz, to przecież mamy miejsce taką. Dobra. Raz, dwa, trzy. Ogólnie możecie zasubskrybować, bo ja rzadko o to proszę, nawet prawie w ogóle. A wy i tak tego nie robicie. Jestem twórcą, który akurat nie chce jakiejś subskrypcji mega. Chcę po prostu, żeby ktoś to oglądał z przyjemnością, bo da się. Ja robię ciekawe rzeczy na odcinkach. Ja robię luźno. Nie jestem jakiś na... Nie jestem nowoczesnym twórcą po prostu. Zostaję przy tym, co było kiedyś. Nie będę szedł za trendami. No może czasami. Bedwarsy to akurat wiecie. Mm, Bedwarsy są fajne, ale ja sobie jestem Bedwars ogólnie. Więc nie wiem, czy będzie... No będzie chyba odcinek jeszcze z tym kolegą Bedwarsów, na pewno. I yy, tam ogólnie zagramy sobie kilka bitewek. No będzie dwudziestominutowy, ale on wleci, nie wiem. Yy, myślę, że w sobotę, niedzielę, nawet poniedziałek. Nie wiem, nie wiem. Ale wiem, że seria ta nie będzie jednak trwała pięć odcinków, jak mówiłem, yy, chyba w pierwszej części. Tylko będzie trwała tak około, no... Około, no... Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy.
Trwało około, no wiecie. Wiecie ile będzie trwało. I ładniejszy będzie tak, nie? Ale myślę, że... Dobra, myślę, że mogę skoczyć. Nie, nie mogę. Dobra, mogę. Dobra, ja chyba będzie kończyć. Wy możecie zasubskrybować, coś tam, czy coś obejrzeć do końca na pewno. Dzięki. Pa.